Jej, wygraliśmy, ale my dobrzy jesteśmy. <laughs> Łatwo z wami.
Heartless. How could you be so heartless?
Witam, witam, z tej strony Pingwin, a dzisiaj zrobimy sobie challenge z N K G Twigz. Przywitaj się.
Siema!
A więc challenge nosi nazwę Rzeczy wyłowione przy użyciu wędki. Mam nadzieję, że już subskrybujesz mój kanał, a jeśli nie, to zasubskrybuj go teraz i daj łapkę w górę. I wtedy będę zawsze bardziej szczęśliwy niż wcześniej. A więc możemy zaczynać grę. A więc my sobie polecimy na skaliste skarpy, bo myślę, że będzie bardzo tam dużo wędek.
Hmm. Musi, musimy szybko harpunem.
To z harpuna też możemy?
No. To samo co wędka, co nie?
O! O!
No, nawalają do ciebie. Ja uciekam.
Leży. <laughs>
Aha. Naprawdę?
No co? O, coś mu nie poszło.
Pompa niebieska.
Serio?
No, jeszcze wolna.
<laughs> O, typo. No ile on ma H P?
Siorborybka.
No. Wreszcie go zabiłem.
Ja już mam, ja już mam pełny secik, mam już pompę i jemkę.
No to fajnie. O, lama. A nie wiem, czy mogę lamę.
Co?
<laughs>
Możesz, no. Z Niemacy wylatują, nie?
Tylko daleko jest.
No to trudno, no bierz ją. A, aha. Jak ty ją zauważyłeś?
Nie wiem. Dobra, idę po tą lamę. Mam nadzieję, że coś dobrego wypadnie. Chodź do mnie.
A dasz mi macy?
Może kiedyś. <laughs>
No weź, nie mam nic.
O! Jest. Mam dużą potkę.
Pomocy.
Już idę.
O nie, on tu jest.
Dostał.
Dostał, dostał, bez kewa, bez kewa.
No, co za... Jak ja w ogóle nie trafiam w niego.
dziewiętnaście.
Daj jedną siorbo. Jeden leży. Kolejny dostał.
Jest!
Nice.
Oho, on ma złotego auga!
Jezus, oni mają za lód.
Co jest?
Musimy się na tym skupić, żeby połowić rybki.
No już, właśnie idę. Yy, płynę bardziej.
Siorbo.
Cyk. Cyk. O! Pompa! Ej, dawaj na tego, bo jest e, ten.
Nie. Nie, nie ma.
Jest.
Nie?
Tak.
Sobie zobacz.
O kur...
O! To jest zbagowane. Ja też przez chwilę widziałem, że jest, ale tak naprawdę go nie ma.
No to fajnie skamują tej. Epic Games, naprawcie to. <laughs>
Co?
No skamują nas. Tak naprawdę jest slurp ciężarówka, a jak się przybliżysz do niej, już jej nie ma.
Czemu?
Niestety Twixa już z nami nie ma, bo coś go nie słychać. Więc będziecie słyszeć tylko mnie, niestety. Coś mu się z mikrem stało. O kurczę, dostałem bombę. No to niestety stało się, co nie miało się stać, jak zawsze. Musimy zginąć. To jest nasz cel w życiu. Odpalasz tak naprawdę gierkę i myślisz, że chcesz zrobić tego wina, a zajmujesz to głupie drugie miejsce. A więc wylądowaliśmy na osiorbanych szuwarach. Twixowi już się naprawiło mikro, wszystko mu działa pięknie.
To wina była Epic Games, jakby co u mnie było widać, że, że mam mikro, co nie?
No.
Więc ogólnie to beka. W ogóle mam już niebieską memkę. O, pistolet fioletowy!
No pewnie. I co jeszcze? Granatnik od razu. <laughs>
No. A jak? Moja ulubiona broń wybuchowa.
O, tu jest chłopak.
Siorbo rybka.
O!
Mam dla ciebie siorbo. Weź.
Wkurzył mnie typo, no. Co za...
sześćdziesiąt.
Co jest? Nie mogę budować.
Jeden leży. Dostał w kewa dwadzieścia osiem. Dawaj kolaps.
Halo?
Halo? Ha! Powaliłem go. To znaczy zabiłem od razu. Widzowie, zobaczcie teraz, jakiego będę miał kopa sprinta normalnie tej. I jesteśmy w strefie. Widzicie, jak jestem szybki?
Leży.
Ile masz już killi?
Dwa.
A ja mam jednego.
Nie dobijaj mnie, nie wolno. Aha. Daj mi M K od razu i matsy. I potki. Ała. O. Już nie zdążysz.
Co za... F... Ej, idę cię odrodzić. Się zdziwią chłopaki.
Teraz bierze po pięć.
O, o.
Ej, rybką się ulecz, chłopie.
No wiem.
A, no to fajnie ogólnie.
A, zapomniałem o tym.
No to już możesz sobie pomarzyć o winie.
O. Ale wyobrażam sobie mojego wina. O, ale piękny. sześć killi.
Wiesz, że tam masz jakby zamrażarki, co nie?
Gdzie?
Do strefy, uwaga, masz trzy, cztery.
O nie. Czyli lecimy tam, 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 tam. A więc wylądowaliśmy na jakiejś bezludnej wyspie i mus- musimy znaleźć wędkę, aby przeżyć w tej grze. <laughs>
Nie wiem, czy to jest wykonalne. Patrz, co mi wypadło.
E, do mnie już typo nawala.
Wypadł mi fioletowy skar.
A do mnie typo nawala. Kapujesz to?
M- mogę go zabić ze skara, to będzie cięcie. No, wymyślił ten challenge pingwin, no.
E, no nie wiem. O, fiolet, e, niebieski pistol.
No, kozak.
Niebie, fioletowa pompa.
Chodź pomóż mi szybko, mam typów.
Ej, bo tu jest... No dobra. Gdzie oni są?
Jeden za sześćdziesiąt, dwa razy sześćdziesiąt dostali. sześćdziesiąt dostali. Jeden maloła.
Dobra.
Co za bambik. Jest mi przykro, bo nie mogę tego wziąć. Coś tu było twoje?
No nie, fioletowa pompa.
Naprawdę? To biorę ci ją.
I ten P M niebieski tam był, ale dobra już.
To przyjdziesz po niego najwyżej. A czemu oni, jak oni się odrodzili?
Serio?
On nawet karty nie wziął, lol.
A to nie on. To jest inny jeszcze. Boże, ale go wyjaśnił.
No i teraz będę czekał latami, aż to się odrodzi, tak?
Jej. Będę żył. Jupi.